Cześć kochani, dzisiaj jadę do Czech. Zobaczymy sobie różne fajne miejsca, a na końcu będziemy w Pradze. Ja jestem dzisiaj takim fajnym samochodzikiem. Ej, słuchajcie, jest stary taka akcja, że w tym samochodzie odpaliłem YouTube'a, bo jest YouTube. Nie wiem, jak z tego wyjść, bo to jakby wszystko jest cała kontrola i nie mogę w ogóle jechać, nie wiem, jak z tego wyjść, no.
Nie.
Tu na górze?
Co jest grane?
Ale kto by powiedział, że tu jest ekran, stary?
Dziś, moi drodzy, specjalnym gościem jestem ja.
Dokładnie tak, jest im kury. No i jesteśmy w środku. Minimalizm, kochani. Nie mamy nic oprócz wielkiego ekranu, który jest naprawdę mocny. Jak otworzyć schowek? Schowek. To jest też ciekawe, ustawienie lusterek, klikasz tu i po prostu. I kierownicą sobie ustawiasz lusterkę. O, mamy wyścigóweczkę jakąś.
To działa lepiej niż mój komputer.
<laughs> I jak otworzyć drzwi? Przycisk po prostu wciskam. I one tak się odsuwają. No tu sobie telefon ładujesz, no nie wiem, tu dach taki panoramiczny. No fajne autko, kurczę, fajne, fajne. 8 minut 10% się doładowało, niesamowite. Mamy naprawdę fajne atrakcje, także zostańcie koniecznie do końca. Dzisiaj będzie naprawdę grubo. No i tyle.
Mam lęk wysokości, to tyle mogę powiedzieć.
O, teraz jedziemy do zoo. A co w zoo? Zobaczcie już zaraz. Jedziemy właśnie na autopilocie i słuchajcie, przed nami jest rondo. GPS pokazuje, żeby jechać prosto na rondzie. Jestem mega ciekawy, co zrobi autopilot. Jezus.
O kurde, o kurde, o kurde.
Dobra, przerwano, przerwało, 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 przerwało.
Ja.
No, także widzicie, autopilot <laughs> nie przejechał sam przez rondo.
Patrz, on chce na prosto.
Mama!
Ej, zarzuciło tył.
Nie robimy tego już więcej. Śpieszymy się teraz na safari, bo się jako pierwsze zamyka i jakby idziemy przez zoo i nie możemy patrzeć na zwierzęta, żeby nie zrobić po prostu reakcji sobie. Musisz sobie taki daszek zrobić i patrzeć tylko pod nogi.
Czuję się jak kretyn.
Właśnie jesteśmy na wycieczce po safari, kochani. I sobie będziemy oglądać piękne zwierzątka. O, no i mamy co, patrz, tu mamy jakieś ptaszki. To są kormoranki typowe. O, pelikany, ale ładne.
Pelikany normalnie. I bydło.
O, jest Bambi, kochane. Rozczulamy te zwierzęta, tak szczerze, nie wiem, co w nich jest takiego. W ogóle przede wszystkim samo to miejsce jest piękne, ten lasek, to zobacz na tą trawkę, stary. Drugie skupisko pelikanów. Malutkie jakieś, patrz.
Nutrie, to są nutrie.
To są nutrie?
Na Podkarpaciu.
No stary, żyrafa jest przed nami, o kur... Stary jest koniec. Co jest grane? Co jest, stary? O Jezu. O ja. Dotykam żyrafy. A, dotknąłem żyrafy. <laughs> Ja, ale widok w ogóle, co jest? Wziąłem. O ja, polizała cię. Antylopy, no.
Antylopy.
Ej, zobaczcie, mama karmi młode. O ja, patrz. Żiani, nie wiem, co to jest. Ej, kozły. Ale im tak też się uszy ruszają.
Bawoły.
Major Suchodolski.
Majorki.
Pakonie, słuchajcie. Bardzo fajnie. I ta aktywność, czyli ten przejazd busem przez safari kosztowała 70 koron za osobę, także tutaj teraz widzicie, ile to jest w złotóweczkach. Mamy małpy!
Orangutan.
O ja, o ja, o ja. Ej, ale faktycznie te kolorowe dupy, czekaj, bo ja tak tego nie ubrałem.
Ale dupa.
Ogląda to osoba, która to wie.
No dlatego napisz komentarz.
Thank you, bye. Czemu to białe takie jest?
Ej! To jest dętka. To jest normalnie spleśniałe.
Co to kurwa jest?
Ja to dotknąłem.
Wracamy, wracamy, chodź. Not fresh.
Okay,
So maybe can you give us something fresh?
No problem, thank you.
Thank you. A gówno jak chuj, stary. O Jezu. O, wszedł do wody. Ja w ogóle się przede wszystkim czuję jak po prostu na fajnej wycieczce, na fajnym miejscu, że sobie spędzam czas. Teraz.
Ale okrzygodowe.
O Boże, boję się ich. O Boże, o kurwa, o kurwa, ej. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Na pewno to nie jest oficjalna droga na 100%, nie? Tu zakaz?
Jest.
<laughs> To nie wiedziałem, przepraszam. To jest za grubo. Jezus. A jest też dusza. Jest. Ej, jest matrona. Patrz tu, jaki mały. Ej, co ty? Nie tak do kota, taś, taś, kurwa, do lwa się przecież mówi.
Ale przecież... Tak?
O kurwa, są lwy, rozumiecie to? Ej, czuję się jak tropiciel stary zwierząt dzikich. Ej, mega ładny jest ten ptak. Taki ma na tyłku, patrz. Zobaczymy, jak cię wie. Widzowie przyjmą.
No to tak, wypalaj z tym.
<laughs> Ten ptak woli chodzić bardziej niż latać. I jak widać, faktycznie chodzi. Bo gdzie jakby?
Mordo nosorożec.
O ja.
To jest koniec.
Ej. Co jest? Stary, ale gdzie coś? Nie no, wchodzimy w rury. No i lecimy, no co? Coś jest, ej! O shit! Nic tu nie ma. Takie coś jest. No i mamy, kochani, zebry, bardzo fajne. Musi być krata. Patrzcie tu. Przecież to wiadomo, że to nie jest od ściany, tylko tu zwierzę waliło.
Jejku.
Także z tego wyjazdu dostępna dla was będzie też paczka tapet. Zapraszam na mojego Instagrama i tam właśnie sobie będziecie mogli je pobrać. Nigdy nie widziałem takiego wielkiego żółwia. Co się tu dzieje? Jak stary jest? 6,62. Zwróć uwagę, jaki ślad zrobił na trawie.
No.
Wow. I mamy. O, akurat je. Ale wielki.
Patrz, ile much.
W ogóle chciałem bardzo serdecznie podziękować Volante Cars z Krakowa, wypożyczalnia bardzo fajna, którzy mają właśnie między innymi taką Teslę, też mają Mustangi, no dużo naprawdę fajnych samochodów. Sprawdźcie sobie, no bo dostałem taką Teselkę tutaj właśnie za darmo, więc chciałbym naprawdę bardzo podziękować. Jest tutaj taka rzecz, pokaz świateł.
No i właśnie czas jechać już do Pragi. Jedziemy, kochani, do stolicy Czech. Lecimy, mamy 100 km. Nara. No i lecimy. Aha!
Fajnie tu.
Duży, fajny pokój.
Klimatycznie.
Jest balkon!
Ale króle.
Zapłaciłem za to, słuchajcie, 311 zł za trzy osoby, za jedną noc, ze śniadaniami. Ej, fajnie tu jest.
Ej, fajnie, patrz, to jest ogólnie cała rodzina jakby Freisburgów.
A tak.
Freisburgów.
No i dobra! Siemanko kochani, witam was w Pradze. Czekają nas 2 dni pełne wrażeń, będziemy zwiedzać różne miejsca, a za nami jest taka pierwsza mini aktywność, to jest hotel i zobaczcie, co jest w środku, bo to nie jest zwykły hotel. Będziemy jechać bardzo ciekawą windą. Zobaczcie, klikamy po prostu, żeby przyjechała. No i jedziemy. 90 metrów w górę. Na górze jest druga część hotelu oraz restauracja i skybar. I tam powinien być mocniutki widok. No i teraz naprawdę możemy zobaczyć widoczek. Wow. Po prawej stronie jest Stare Miasto. Cała Praga. Zobacz, jakie to jest ogromne. To jest taki dużo większy Kraków tak naprawdę, nie?
No, sporo, sporo.
I to nie ma końca. Fajne miejsce. A my lecimy dalej. Zobaczcie teraz, jaka fajna klatka schodowa. No taka o, możesz sobie, nie wiem, stanąć i pomyśleć. Ej, robi wrażenie. Nie, no ale fajnie to jest zrobione, jest to przyjemne. Ten stadion nazywa się Stracholski i będziemy szli na niego, wejdziemy tam do środka jutro, więc czekajcie na jutro. Za mną wieża Petrińska, bardzo fajna atrakcja turystyczna w Pradze, na którą możemy sobie wyjść na samą górę i zobaczyć również piękny widok, tak jak na poprzedniej atrakcji. Słuchajcie, ta wieża ma 131 lat i została wybudowana jako kopia wieży Eiffla. Chodźmy na górę. Przed nami 299 schodów na górę. Pierwszy stopek. Zobacz, to miasto się nie kończy. Teraz widzisz, popatrz. Ono jest stamtąd, tu, popatrz i cały czas stare budynki. Niesamowita sprawa. Niesamowite, jakie to jest ogromne. No i tu już jest fajny widok, nie? Ej, a tam jest w ogóle, patrzcie, jakaś fajna tama. A w ogóle to jest most Karola. A tutaj są takie fajne ogrody właśnie. Bardzo ładne miejsce. To jest ten stadion, na który będziemy iść jutro. Kochani, wyskoczyło mi powiadomienie, że bardzo niskie ciśnienie w oponach. W tej chwili jest tak, no wszędzie jest 2,7, a tu jest 1,0 i 0,9. Ej, cały czas spada, ej.
0,9, nie no.
Nie no, stacja paliw, stary, go, jakaś stary, już teraz szukamy, bo to już jest za grube. Słuchajcie, cały czas spada, jest teraz 0,8. Więc mamy przebite opony prawdopodobnie.
0,6.
0,6! Nie no, jest koniec! Ej, nie no, to ja oszaleję zaraz. Stresuje mnie to bardzo, jestem zestresowanym człowiekiem w tej chwili, mocno. 0,5!
Dętka. Dętka, prawdziwa dętka.
Dosłownie dyntka, stary.
Dobra, jest flak jak... O nie.
Niespodziewany content. Dobra, słuchajcie, 0,3 jest totalny flak. Chodźmy to zobaczyć. Boże, kochany.
Ojojoj. Koniec.
Totalny flak. Rozjebana jest opona.
Czyli ktoś po prostu to zrobił.
Tu na stacji paliw Tesla mam. Tesla. Dziura w oponie. Jest już tytuł miniaturka. Tu, i tu najtańszy. Jest to taki absurd, że to jest koniec.
Słuchajcie, sprawa została załatwiona.
Wszystko zostało naprawione, my już wyjeżdżamy. Szczęśliwie udało się to załatwić w bardzo krótki czas i jedziemy spotkać się z Filipem. Fajne miejsce.
Dokładnie tak, także no jedziemy. Jestem w miejscu o nazwie Sapa Praga. Za mną wielka brama do tego miejsca, czyli jest to największe skupisko ludności pochodzenia wietnamskiego w Pradze, a jednocześnie w całej Europie. No i dobra, chodźmy, zobaczymy, jak tam jest, jak można zjeść, co można kupić. Zapraszam. Siemanko, witam! No i kochani, to jest właśnie Filip, który jest w połowie Polakiem i Słowakiem, tak? Ale mieszka w Czechach. Będzie takim naszym troszeczkę przewodnikiem. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest naprawdę... No ja nigdy nie byłem w Azji. Tak mi się kojarzy, właśnie tak jest. Nie mogę się doczekać jedzonka. Ej, no to ja wezmę sobie to po prostu.
Ja też, 17, ja też.
Ej, to jest slurp. Weź tutaj, to jest slurpa.
Slurp z tego.
Z Fortnite'a. Filip jest fotografem. 2 lata temu byłem tutaj z Jobsonem, robiliśmy klip i wtedy też właśnie poznaliśmy Filipa. Fajne takie są znajomości. Słuchajcie, mam brudne ręce z tych opon i patrzcie na to, stary, to jest koniec. Nie wiem, czy to, stary, tak naprawdę do tego służy. Ej, mam pytanie. Co to jest to? Co to jest?
Pieczywo.
Jak pieczywo. Weźmiemy do zupy pho.
Ano.
Dziękuję bardzo. Jezu, jak to jest super. Dobra, dawaj.
Uuu, pięknie pachnie.
O, bardzo dużo smaku, bardzo dobre. Ej, dobre to jest.
Wow. Muszę użyć tego słowa.
To jest mega dobre. O! Ale króle, tak! A, o, tak, tak, o, tak, tak.
Dziękujemy.
Dziękuję, dziękuję bardzo. W ogóle ta atmosfera jest niesamowita. Jest to po prostu przepyszne.
Ja nie mam słów już. Naprawdę.
Za darmo? Aha.
Dziękuję.
Co jest? Dziękujemy. Stary, zamówiliśmy jedno, a dali nam trzy. Nie, no to jest koniec.
Czyli musicie zjeść ze mną. Super.
Mango fajne. No i co, kochani, podoba wam się taki content jedzeniowy?
20 tysięcy lajków teraz i za sekundę testujemy mięso.
<laughs>
Już wbiliście? No to testujemy.
Te nudle. Mango lepsze, ale dobre.
Nie, mi bardziej mięso smakowało, ale jestem
I sprawdzamy kolejny pokój. No i elegancko. Wow, ale ta. <laughs> Nie jest to najwygodniejsze łóżko, ale to stary, nie narzekajmy, jest git. Jestem właśnie na moście, który prowadzi do wyspy, a za mną jest wypożyczalnia łódek, kajaków i innych rowerków wodnych. I właśnie sobie pójdziemy na taki rowerek i zaraz popływamy sobie po Wełtawie. My bierzemy sobie takiego oto wariata, no i zwiedzimy Pragę teraz z perspektywy wody.
Apeluję do was, żebyście naprawdę więcej wyświetlali to, bo jedziemy taką łódką, my powinniśmy płynąć statkiem tutaj.
Kaczka, kaczka dziwaczka, poznałem cię na plaży w Stegnie. Wow!
Słuchajcie, tam jest Teatr Narodowy i tam kręcił teledysk Kanye West. Zobaczcie fragment teledysku. Dobra, i szybka akcja. Szybko bijemy dzwonem. To jest prawdopodobnie totalnie nielegalne. O Boże. Stary, to będzie koniec, rozumiesz? Dobra,
Przyciągnij mnie, nie zostawiaj mnie.
ej, dobra, weź go. Jak to dupło, Boże, jestem tak idziemy,
No nieźle, to nie jest takie łatwe.
Jak coś, to kręcimy się w kółko.
Spokojnie, wiem co robimy. Nie chcę już tego robić. Przemek, musisz ty.
Ja już zostawiam was tutaj, kończę swoją podróż. Ja idę do góry, no i widzimy się po tamtej stronie. Nara. What? I want to go there. No. Jednak zostaję z wami. <laughs> Jedziemy do pysznej restauracji! <laughs>
Po w GTA.
Ertelia Lili Arnika, Shania von Ponyhof, Doña Chiara Carmina Brigitta Brzezniecka de Blasco, Lara Maria Victoria Kajana von Heidelberg, Sarah Joanna Mildred Roxy von Heidelberg.
Imię. Wow.
Za mną lokal Nasze Maso, czyli po polsku nasze mięso. No jest to bardzo, bardzo znany lokal. I nic, jedziemy jeść. Burger już przyszedł. Nie było zapytania, jaki sobie smażenia, więc na pewno jest medium. No i jest przekrojony, ciekawa sprawa. Tylko po prostu jesz mięso, ty się jarasz, masz jarać mięsem, a bułkę i ten ser to jest tylko dodatek.
Ja to mięso. Bardzo taki neutralny burger bym powiedział. Nie ma nic takiego dla mnie chyba zaskakującego. Wcale to jest kiełbasa. Ale bardzo dobre. Stary, na tym filmie ja tylko jem.
Bardzo w Pradze właśnie podoba mi się to, że jest taka przestronna, że te place takie są, że te ulice takie szerokie i są takie kolce, żeby nie można było zjeżdżać. No i sobie jedziemy pięknie metrem, dwie stacyjki. Welcome to San Andreas, I'm CJ from Grove Street, right in the Grove, weekend from Street. A to się pod siebie przysięgam. Trochę się zmęczyłem, serce troszkę mocniej bije. Za mną Most Karola, chyba najbardziej znana taka atrakcja Pragi. Pamiętacie, jak biegliśmy z Karolem przez ten most, żeby zrobić zadanie? I mieliśmy tutaj dwa zadania. Główne zadanie to było znalezienie kłódki i zaraz ją z powrotem znajdziemy. Mnie przy tym nie było, ja wtedy byłem w kamperze.
Dobra, jest. Masz? Trzeba przepisać. Przepisz.
49 282. Dzwonimy do Werki na FaceTime'ie, ona była przy tym. Wera, gdzie jest ta kłódka? Bo wiem, że jest. Środek będzie gdzieś tutaj, więc zacznijmy sobie może od tej strony.
Mam! Masz? Ale król.
Miejsce finałowe. I to są koordynaty na finał. To może chodźmy na miejsce, w którym zatrzymałem ruch i spróbujmy zrobić to na nowo.
Boss, please, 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 one second, move, please, okay? Please, please, my friend. Słuchajcie, to jest tutaj, chodźcie. Ej, na luzie! Robimy to?
Jak zrobisz to, to w moich oczach jesteś królem.
No I have a question. Możesz na chwilę, bo tu proszę, proszę, proszę. Dziękuję bardzo. Stój tutaj i rób takie zdjęcie. Rób teraz, teraz rób, stary, nie ma nikogo. I mamy, kochani, lecimy tu! Pokażę wam coś zupełnie niemożliwego. Zobaczcie, co jest za mną. Nie da się, nie da się, nie da rady, stary. No jak? Powiedz mi jak? Praga, miejsce spotkań wielu kultur, skate'ów i innych króli. Jest to bardzo artystyczne miejsce. I tak właśnie ten film wyglądałby z taką narracją. Jeżeli wam się coś takiego podoba, dajcie znać. A teraz wracamy do mojej narracji. Lecimy tu. Po całym dniu naprawdę pełnym przygód. Czas na chwilę wytchnienia przy cieple kominka, bo on nie tylko wygląda, ale on i daje.
Ale on nie daje.
I jutro czeka nas kolejny dzień pełen niesamowitych wrażeń. To wie, co się wydarzy. Czekajcie.